Jeśli chcesz sprawić, aby kobieta poczuła się przy tobie zdominowana, żeby poczuła, że to ty jesteś górą, co oczywiście automatycznie przełoży się na to, że jej się bardziej spodobasz, że będziesz dla niej dużo bardziej atrakcyjny, to dam Ci na to jedną bardzo prostą metodę. Oczywiście sposobów na to, aby zdominować kobietę, aby sprawić, żeby ona przy Tobie czuła się bardziej podniecona i żebyś bardziej jej się podobała, jest cała masa. Natomiast ja Ci podam najskuteczniejszą, jedną z najskuteczniejszych, najprostszą metodę, jaka tylko jest. Po prostu kiedy podchodzisz do kobiety, zagadujesz na ulicy, w parku, galerii, w pracy, na imprezie, czy kiedy jesteś na randce z dziewczyną, zawsze patrz jej głęboko w oczy. Takim przeszywającym wzrokiem. Patrz jej głęboko w oczy i nie spuszczaj wzroku. Kiedy ty mówisz, kiedy ona mówi do ciebie, słuchaj ją, patrz jej głęboko w oczy. Niech to ona zawsze spuszcza pierwsza wzrok i potem ty spuść ten wzrok ewentualnie, a nie, nie rób czegoś takiego, że ty gdzieś latasz wzrokiem, ponieważ wtedy nie pokazujesz męskości, wtedy nie dominujesz jej.